W tym odcinku przetestujemy sobie Hot Chip Challenge. Tak jak widać, on się prezentuje. Tutaj macie nazwę produktu, jest to Hot Chip Challenge. Informacja, że jest od szesnastego roku życia. Informacja, że będzie dosyć ostry. Skład produktu, wartość odżywczą. Informacja, że produkt się przetwarza, żeby po zjedzeniu to pudełko wyrzucić. Kod kreskowy i daty końca świata. Teraz możemy przechodzić do rozpakowania produktu. No i otwieramy. A po otwarciu tutaj mamy tego ostrego chipsa. Tutaj mamy jeszcze instrukcję, yy, naklejkę, tatuaż i rękawiczkę. Według tej instrukcji najbardziej powinno piec po trzech minutach. To sobie sprawdzimy. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Tutaj jest sobie przygotowany stoper. Zobaczymy, czy wytrzymam bez popijania. A tak się prezentuje sam chip z bliska. No wygląda on no zwyczajnie. I możemy go przetestować. Jak na razie minęła minuta i jest co, coś tam piecze. No minęły dwie minuty, no coś się zaczyna rozkręcać. Parę łez już poleciało. No po trzech minutach coś się tam rozkręca dalej, ale już powoli przychodzi. No po pięciu minutach jeszcze coś tam piecze, ale jest to raczej już na spokojnie do wytrzymania. Ogólnie ten chips po trzech minutach no jest dosyć ostry, ale nie jest nie jakiś nie wiadomo jak ostry, ale dosyć ostry jest. Ogólnie ja już nie będę popijać, bo wydaje mi się, że nie będzie miało to sensu. Tutaj macie cenę, jest to dwadzieścia pięć złotych. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest dosyć ostry.
Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że jest za drogi. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na dużą, ale zasłużoną ocenę osiem na dziesięć, ponieważ uważam, że jest to ciekawe doświadczenie.
I na dzisiaj to koniec i papa. Pa.